Zobaczcie, jaki strzał. Pierścioneczek piękny. Miedziany. Z kamykiem. A nie, bez kamyka. O, ale piękny. Właśnie chodzimy koło tej starej drogi. Ale piękny pierścioneczek. Szkoda, że nie ma tego kamyka. Śliczny. Czekajcie, jeszcze oczyszczę, zobaczę, czy naprawdę nie ma. Nie, nie ma tego kamyka. Jest pusto. Ale i tak, tak strzałek jak najbardziej na plus. Piękny, miedziany pierścionek damski. O, mamy monetkę. Pierwszy sygnał i monetka. I co my tu mamy? O kurde. Zobaczcie. Pierwszy sygnał na tym polu. Ja cię nie mogę. Ja cię nie mogę. Mamy piękne srebro, piętnaście kopiejek, tysiąc dziewięćset piąty rok. Jaka opcja, widzowie. Zobaczcie, jaka cudowna kopiejeczka. Pierwszy raz w życiu znalazłem w ogóle kopiejkę. To jeszcze srebrną. Ja cię nie mogę. Ale ona jest piękna. No śliczna. Stan jest piękny po prostu. Dosłownie pierwszy sygnał na tym polu, nie? Ale opcja. Nie dość, że pierwszy raz kopiejkę znalazłem, to jeszcze srebrna. No dzień, dzień, dzień dzisiaj jest po prostu cudowny. Kolega tu ma strzał życia chyba. Hitlerjugend Kramele znalazł przy samym drzewie. Płyciutko. O, jest śliczna.
Jak się tam czujesz? Po tym?
Dwa lata polowałem.
No, dwa lata polował.
Nie no, strzał petarda.
I cała jest, nie? To jest najlepsze. Gdzieś musiał albo pasek zgnić, albo coś. Bardzo fajny fant. Gratuluję. Strzał dnia dzisiaj. Piękna obrączka, bardzo wielka. Z grawerem w środku. M. Pasel tysiąc dziewięćset. No strzał kurwa mega. Już można kończyć dzień. Pięknie, jeszcze pod takim korzeniem była. Mam, szczerze, mam strzał życia. To jest groszek Wehrmachtu S S. Patrzcie. Widzicie to? Ja cię nie mogę, ale strzał. Na sam koniec. O, ale aż, aż mam gorąco. Ja cię nie mogę. O kurde. Gdzie S S? O ciulu złoty. Nie no, to jest po prostu strzał chyba życia <laughs> mojego.
Nakładką jeszcze.
Ojej, oj.
O, ale się gotuje ze mnie.
Ja pierdolę.
Ale sygnał, sygnał piękny był, tu
No, nawet ładny stan jest.
No.
sygnał piękny był, nie?
Aż zerknę.
Jasne.
O, a ja to, w tym samym momencie.
A mamy iść do domu, jo?
Prusak to jest.
Patrz, o, a zobacz na to. Przed chwilą.
Ja cię nie mogę.
Medalik.
Daj ten, masz szczotkę? Wyczyścisz mi?
Tak, tak, tak.
Pokaż na sekundkę.
Moja pierwsza w życiu.
No.
Tylko uważajcie, bo może się odkleić.
Tak, tak, tak.
Ale fajnie.
Ale jeszcze z zapięciem, ze wszystkim, nie?
Delikatnie, ty masz tą szczoteczkę
Ty, ale tu
Marcin.
delikatną.
nie widzę tego, kurwa, ogra.
Nie, tam jest ta korona pruska. To jest Prusak.
Tak.
U nas się trafiają niemieckie, a tu się trafiają tak zwanej armii.
Ale moja pierwsza w ogóle w życiu, nie?
Weź, weź ją po, połóż na tym.
Jedną znalazłem.
Ole, dziewięćdziesiąt cztery.
Mi tak siedemdziesiąt pokazywało.
Tak, tak, tak. Podobnie jak łuski od Iła yy, bije. siedemdziesiąt parę. siedemdziesiąt dwa chyba nawet. Ale dobrze pamiętam.
Piękny stan.
Ta, bo jedna już puściła, a drugiej się ledwie trzyma.
No.
Mhm.
A był.
Tu mamy ładny sygnał. Zobaczymy.
O, co to jest? O pan, zobaczcie widzowie. Trzeci sygnał. O matko bosko. Jaki to jest guzik. Trzeci sygnał na tym polu. Masakra. Jaki stan tego. To jest jakiś orzeł. Korona u góry. Ale piękne. Tu jest jakiś medal. Tu orły. Ale masakra, jaki fant. Widzowie, zobaczcie na to. Ja nie mogę. Zaraz to czyszczę i zobaczymy, co to jest. No widzowie, jest piękny stan tego guzika. Nie wiem, co to za guzik. Mi się wydaje, że to jakiś niemiecki chyba, ale nie wiem. Na pewno już będziecie wiedzieć, bo poszukam. Ale jest śliczny. No, nie wiem, czy to jest srebro, czy po prostu po, posrebrzany. Ale taki stan to masakra, po prostu trzeci sygnał tutaj na tym polu. Dobra, idziemy dalej. Uuu. Ludzie, zobaczcie to! Zobaczcie, co ja znalazłem! Pierwszy w życiu nieśmiertelnik cały! <laughs> Ja pierdzielę! Zobaczcie!
A mówiłem, idziemy w tą stronę.
Kurwa, no ja...
Jest, cały, no.
Ale on pięknie bił.
No sobie wyobrażam.
Zobaczcie, jaki piękny. To ja jestem niemożliwy w tym roku, nie?
No.
Jak nie klamra, to teraz nieśmiertelnik. Widoczny?
No widoczny, trzeba go wyczyścić, nie?
Ja pierdzielę.
Kurde.
Jo, jest wszystko.
Ja pierdzielę.
Jest wszystko. Os Oskar Kiszer.
Ale bił mi na, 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 na ten.
Co to jest dalej?
To jest pierwszowojenne, tak?
osiemnasty, piąty. A rok jest, bo nie widzę roku. Tutaj jest rok. Rok jest, coś ci powiem.
Ja pierdzielę.
No ale on mówił dzisiaj, że on ma przeczucie, że coś znajdzie. Jak wchodził, ze mną rozmawiał.
Czekaj, chociaż sygnał zobaczę, jak podaje.
Masakra.
Połóż na ziemi chociaż. Ja się nacieszę. Ale kurde.
To ci on bił...
Czyściutki taki.
No nie, to całkiem sygnał jest, nie?
Ale bił na początku, to ja mówię, no jakiś śmieć, nie? Później dopiero jak odkopałem jakiś tam ileś ziemi.
Zobacz, który jest rok. Ale mówiłem do niego, mówię, nie idziemy tam, tylko się cofamy, idziemy w tę stronę.
No ale widzisz, feniginie, takie rzeczy kurde wychodzą.
No to już nie tam, tylko tam.
Guzik pierwszy.
Mówię ci, chodź tu, wejdź normalnie znaleźć.
No ja chodzę, chodzę. No tam po drugiej stronie drogi był ten.
Ja pierdzielę, no to co oni tu się rozbrajali, czy co, że to są całe...
Ja nie wiem, tam, tam mówiłeś maska, tam są pieniądze, guziki, lampa, może tu po prostu.
No bo maskę też znalazłem.
Może mieli po prostu obstawili, bo tu takie skrzyżowanie coś tego, ważne drogi.
Zobaczcie ludzie, jaki piękny.
Może mieli jakiś posterunek.
Oskar Fi, Fise, Fischer jakiś.
Ki kiszer? Kiszer chyba. Kisz, kiszer, kiszer.
Masakra. Przeczyszczę i wam pokażę później. Patryk wyciągnął odznaczenie jakieś.
Kolarskie.
Kolarskie?
No zobaczcie, kolar.
No była ta, nie?
No, no.
Batalion kolarzy, czy jakoś tak, nie?
O.
Zobaczcie, jakie piękne.
Ja. Petarda.
A tu jaki wieniec fajny.
No.
I coś jest narysowane. Patrz, jeszcze ten jest materiał.
Jeszcze jest, jo, materiał już faktycznie.
Przemyj to wodą.
No.
Czekaj, czekaj, Grzesiek.
No, rękawiczki.
O cholera.
Wieniec jest, nie? I są napisy jakieś.
No.
Tak. Jest wieniec, no. O ja jego.
Jest coś z uszkiem cały.
No.
Mhm.
Ja nie mogę.
Pie, piłko. Ale mam ciary normalnie, chłopaki.
Bliżej, bliżej szosy, tym może być więcej.
Tak.
No. A przed chwilą do siebie mówiłem, tak musi coś wyjść tutaj, nie? No piękne. Ten tutaj ta strona jest trochę gorsza, ale...
No tutaj do wyczyszczenia.
Ale widać wieniec.
No.
No gratuluję.
Dziękuję. Super.
Mamy taki fajny sygnał. Jest coś fajnego prawdopodobnie. Zobaczcie. <laughs> Mam orzełka! Jaki piękny! Ja cię nie mogę! Zobaczcie widzowie! Jaki piękny orzeł! Z czapki! Jaki śliczny! Zobaczcie jaki stan w ogóle! Nie no, ja mam... Ja jestem niemożliwy! Ale on jest śliczny! Zobacz jaka ptaszyna!
O kurczę. Z czapki.
No. Zobacz jaki śliczny, nie?
Ja. O w mordę, teraz go tylko...
A najlepsze jest to, nie? Że ty tu rzuciłeś tą kawałek podkowy. I on tu był, no.
Żartujesz. Ja.
Ale strzał!
Pięknie.
Ja pierdzielę. Zobaczcie widzowie, jaki piękny. Nie no, taki koniec roku to ja nie mogłem sobie zapragnąć lepszy, nie?
No, gratulacje.